W jaki sposób działa zaawansowana wyszukiwarka terenów inwestycyjnych w Usemaps? Załóżmy, że szukamy terenu w buforze dziesięciu kilometrów od centrum Piekar Śląskich. Wpisujemy dziesięć tysięcy metrów i mamy nasz obszar. Powiedzmy, że interesuje nas a obszar w buforze tysiąca pięciuset metrów od dróg krajowych. Mamy tutaj kilkadziesiąt warstw, z których możemy dodatkowo wybierać obszar, żeby zawęzić swój, swoje wyszukiwanie. Klikamy następne. Mamy już wybrany obszar w buforze. Następnie możemy dodać kryteria ograniczające. Powiedzmy, że nie chcemy, żeby to był teren zabudowany. Możemy więc wybrać budynki, niech będzie bufor pięćdziesiąt metrów. Dodatkowo nie chcemy, żeby to był teren zadrzewiony, więc weźmy lasy i bufor powiedzmy też pięćdziesiąt metrów od lasów. Mamy tutaj zdecydowanie więcej warstw, formy ochrony przyrody, tereny zalewowe, zabytki i oczywiście w zdecydowanej większości cały B D O T dziesięć tysięcy. Są to stale aktualizowane dane z Centralnego Zasobu Danych Geodezyjnych i Kartograficznych. Klikamy dalej. Powiedzmy, że interesuje nas teren powyżej dwudziestu hektarów. Wpiszmy dwadzieścia do tysiąca. Klikamy wyszukaj. Po kilkunastu sekundach oczekiwania mamy potencjalne tereny. Te zielone to są obszary, które nadają się pod zabudowę, spełniają nasze kryteria, natomiast te czerwone nie. Następnie obszary możemy poddać dalszej analizie. Na przykład jest tutaj jakiś perspektywiczny obszar niezabudowany, a spośród innych narzędzi Usemapsa możemy wybrać na przykład wyświetlenie mapy własności gruntów, gdzie widać, że część z tego obszaru to jest należy do Skarbu Państwa, natomiast te działki należą do osób prywatnych. Dalszą analizę możemy wykonywać zgodnie z naszymi konkretnymi potrzebami. Zachęcam do kontaktu.